Yeah. Yeah! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu będzie tak troszeczkę bardziej vlogowo. Kolejny odcinek to na pewno będą pytania i odpowiedzi, a jeszcze kolejny to będzie dziennik treningowy, tureckie wstawanie i ćwiczenia na korpus. A dzisiaj będzie mieszanka najróżniejszych rzeczy. W ogóle ten wstępniak miał być inny, ponieważ poszedłem sobie na spacer znowu, ale podczas tego spaceru złapał mnie deszcz i nie wiem, czy będę to puszczał i tam w ogóle coś do Was mówiłem, ale gówno było słychać, więc może puszczę kawałek spaceru, ale bez żadnego większego gadania, bo no gówno tam było słychać, tak? No ale konkrety zanim zaczniemy. Dużo fajnych rzeczy mnie ostatnio spotkało, fajne rzeczy sobie też kupiłem. Nie lubię słowa fajne, a go nadużywam. Powinienem się trochę ogarnąć, nie być hipokrytą, tak jak ostatnio z tym bicepsem. No ale faktycznie stwierdziłem, będę robił te uginanie na biceps, ale chyba teraz z tego rezygnuję, ponieważ robię martwe ciągi za sztangą i zobaczymy, co z tego będzie. Piotrek już mi powiedział, jeden z widzów, że o ty idioto, mówiłeś w filmie, że o nigdy więcej nie będziesz robił martwych ciągów. No to prawda, znowu wyszedłem na hipokrytę, bo mówię, że czegoś nie będę robił, a to robię. Ale póki palce są ok, zdrowie wraca, waga też bardzo powolutku. Tak, wiecie, oglądałem sobie ostatnio Q and A e, agresywnej masy, bo mi wyświetliło, żeby zobaczyć. I tam chłopaki, wiadomo, są duzi i tak dalej. I jeden z nich powiedział, że jakby miał chyba czterdzieści dwa w łapie, to by się powiesił i tak dalej. I że on uważa, że jest mały cały czas, że, znaczy, że nie jest duży, że mógłby być większy. Ja wiem, że to jest choroba już, to nie jest normalne ogólnie rzecz biorąc, powinniście już to czaić. To, co on robi, niech sobie robi, to tam jest jego sprawa, jest trójboistą, bardzo fajnie. Ma tak do tego genetykę, ma do tego zajawkę. Ja do tego nie mam zajawki. Mam piękną dziewczynę, mam zajebistego kompa do grania, yy, mam gdzie mieszkać, mam co jeść, yy, mam fajnych znajomych. No to po chuj ja się mam zabić wcześniej i zniszczyć sobie zdrowie. Poza tym ja trenuję, bo lubię, więc myślę, że wiecie, trafiacie na ten kanał, bo widzicie mnie jako pasjonata treningu, który trenuje dla zdrowia i mówi wam o zdrowiu, a nie o efektach treningowych, żeby były zajebiste efekty masowe, żeby wyglądać super na scenie, bo nie o to chodzi, kompletnie nie o to chodzi. Ten, kto to kuma, zajebiście. Ten, kto tego nie kuma, to nie jest kanał dla niego. Ale olewamy to, tylko chciałem właśnie tak do tego nawiązać, że trochę mnie to zdziwiło. I to pokazuje, że ludzie są różni i pokazuje tą negatywną stronę YouTube'a pod względem widzów. Jak wielu jest idiotów, którzy myślą, że jak widzą gościa na kanale sportowym, to każdy gość z kanału sportowego, który trenuje z obciążeniem własnego ciała bądź ciężarami, musi być koksem. A jak nie jest koksem, to już gówno.
I przez to niektóre kanały ludzi mają takie problemy, na przykład Brand Fitness. Moim zdaniem Brand, Branda Fitnessa teraz nie ma z nami, na tym takim YouTube'owym poletku, z tego względu, że właśnie ludzie, widzowie najeżdżali na niego nie wiadomo po co, że o, że, że wygląda, że nie ma rzeźby, czy nie ma czegoś, czy nie ma masy, chuj wie o co im chodziło. Myślę, że on w sumie spoko wyglądał i był silny, więc po chuj się do niego było czepiać. No i przez to jego czepianie, no może jego winy też jest trochę w tym, że go teraz z nami nie ma na YouTubie. Tak, ale to brzmi, kurwa, że jego z nami nie ma. E, ale no, wina jest wspólna e, i to pokazuje, że no nie każdy zdzierży ten hejt. No dobra, kolejna sprawa, taka ważniejsza. W opisie tego filmu macie link do sklepu BioIndygo, z którym zawarłem taką współpracę. Jest to sklep, który sprzedaje zdrowy, zdrową żywność. Tak samo jak brat kropka p l. To są dwa sklepy, z którymi będziemy regularnie tutaj, one mi będą regularnie pomagać, a także wam, ponieważ macie tam rabat pięcioprocentowy na wszystki, na cały asortyment tego sklepu, czyli jak robicie sobie zakupy w tym sklepie BioIndygo, to jest coś takiego jak brat kropka p l z dużo większym asortymentem i z zajebistymi cenami. Macie tam kasze, ryże, oleje, nasiona, wszystko, co tam chcecie, co sam spożywam, wszystkie rzeczy, które ja spożywam. Zresztą macie tutaj zdjęcie rzeczy, które od nich zamówiłem ostatnio. I macie ten rabat pięcioprocentowy, zawsze go używajcie, dzięki temu ten właściciel sklepu będzie wiedział, że korzystaliście z jego usług dzięki poleceniu mojemu kanału. Także jakby co, chcecie pomóc życie na sportowo, to pomóżcie sobie i kupcie sobie coś do żarcia w tym sklepie, czy zdrowego, czy niezdrowego. Ja tam robię większe paczki, na przykład w Bracie. Wierzcie mi, że ja nie mam dużej zniżki w Bracie na zakupy, a za każdym razem, razem robię paczkę około dwieście złotych wydaję. Ale te dwieście złotych wydając na żarcie mi starcza na jakieś dwa miesiące tego, co tam kupię, jak nie więcej, więc ostatecznie nie, nie wydaję tak dużo na żarcie. Tak samo w tym sklepie będę robić takie paczki ciut powyżej stówy. Ogólnie to nie będą jakieś wielkie paczki, ale takie najważniejsze rzeczy dla mnie. Zresztą je za-, widzieliście tutaj na zdjęciu. Także macie link do tego sklepu. To jest sklep, który będzie dawał rzeczy do serii też gotowania, bo będzie wracać seria gotowania. Mam kilka już pomysłów bardzo ciekawych na takie proste rzeczy, które uda Wam się każdemu praktycznie największej mamei kulinarnej zrobić i będą to naprawdę zdrowe rzeczy. Nie będą to takie rzeczy typu byle co wpierdalamy do garnka, tylko bardzo wartościowe e, dania, także po części takie, można powiedzieć, bez produktów zwierzęcych, które będą miały pełny aminogram e, białka dla osób, które właśnie mięsa nie jedzą lub nie jedzą dużo mięsa, a chcą, powiedzmy, wzmocnić ten swój anabolizm treningowy, a nie mogą sobie pozwolić na wpieprzanie dużej ilości mięsa, jajek i tak dalej w ciągu dnia.
Ostatnie rzeczy, które wam powiem teraz, widząc mnie tutaj, bo zaraz przenosimy się do innych ujęć i będę wam mówił z e, takiego niewidzialnego ujęcia, tak? Będą się tam jakieś inne sytuacje pojawiały na ekranie. Chodzi o koszulki. Koszulki Życie na sportowo pewnie będą, nie wiadomo jak szybko, pewnie w te wakacje. Nie będzie ich zbyt dużo, pewnie będą dwa modele maksymalnie. Niemniej jednak, ja z tych koszulek nie będę miał nic, bo nic z nich mieć nie chcę. Żadnego przychodu finansowego. Jedyne co będę miał z tych koszulek to to, że będę je miał też dla siebie i będę miał w czym chodzić i trenować. Ponieważ firma, w której te koszulki się pojawią, będzie to firma takiego stałego widza kanału Życie na Sportowo, który kiedyś posiadał własną siłownię, zmienił fach i aktualnie zajmuje się ubraniami sportowymi. I jest propozycja, żeby właśnie zrobić takie koszulki Życie na Sportowo z logiem, z jakimś fajnym napisem lub grafiką. Zobaczymy, co z tego będzie, coś tam wymyślimy. I one będą dla Was do kupienia. Materiał jest zajebisty. Teraz, co za chwilę zobaczycie, to są koszulki z tego właśnie sklepu. Dostałem dwie na próbę, żeby zobaczyć, jaki jest, jaka jest jakość materiału, jak wyglądają na ciele, tak, jak się dopasowują. Co prawda o, te rozmiary jeszcze się zmienią, one mają być inne, ale jakość materiału jest zajebista, bo jest jedna bawełniana, a druga koszulka to jest bawełna plus elastyna, taka bardziej e, rozciągliwa, taka, wiecie, przylegająca do ciała, coś takiego. Tylko że mi się duży rozmiar niestety trafił. Jej. E, ale właśnie z takich, z takich, z takiej jakości materiału najprawdopodobniej będą koszulki Życie na Sportowo. Mówię, ja z nich nic nie będę miał, więc żeby nie było zazdrochy na słowo, będzie zarabiał na koszulkach. Chuja, nie będę nic zarabiał, bo nie chcę na tym zarabiać. Chcę po prostu mieć te ubrania dla siebie. Jeżeli ktoś będzie chciał kupić takie ubrania u tego właśnie człowieka, to sobie kupi na jego sklepie, bo tych koszulek dużo nie będzie. To mają być takie koszulki tylko dla takich osób, które faktycznie lubią ten kanał. I chciałbym, żeby to były koszulki, które faktycznie nawiązują do hasła żyję na sportowo, moje sportowe życie, coś takiego, że jestem aktywny, chcę być zdrowy, chcę być silny. Do tego typu haseł te koszulki mają nawiązywać i teraz je właśnie widzicie.
Jeee! To, to, co słyszycie w tle, to jest muzyka celtycka. W ogóle jestem maniakiem teraz muzyki celtyckiej, jest po prostu genialna. Słucham na każdym treningu. A tak jeśli chodzi o tą jakość koszulek, jeśli chodzi o bawełnę, bardzo dobra bawełna, naprawdę to jest nie taka szmata jak American T-shirt za dziesięć złotych, których mam pełno w domu, bo kiedyś miałem manię na gówniane koszulki. To jeśli chodzi o czarną, a ta druga to nie jest tylko bawełna, to jest bawełna plus elastyna. To oznacza, że ona jest taka elastyczna. Ja chciałem pokazać, że ona jest taka rozciągliwa, coś jak termoaktywna, tylko że ona jest za duża. Rozmiarówka obecnie jest troszkę lipna i trzeba coś pomyśleć. Jak widzicie, jeden i drugi rozmiar. Prawa jest węższa, a lewa jest szersza. Zresztą spójrzcie na mnie, ta jest taka trochę workowa na mnie, e, większa, a ona jest, to jest niby rozmiar między M a S, a okazuje się, że to jest tak naprawdę L K.
Więc jakby co. A, tutaj poszedłem sobie na mały spacer. Ogólnie to planowałem taki dłuższy film ze spaceru wam zrobić. Niestety deszcz mnie złapał i materiał poszedł się jebać, więc tylko mam takie wycinki typu głupie pozowanie. Jak zwykle, normalnych rzeczy nie mogłem nagrać, tylko, jak to mówią, chuda ciota z życie na sportowo robi pozowania wielce. Skóra mi się zaczęła poprawiać, jeszcze tam wiadomo, są takie plamki czerwone, bo u mnie jak mnie wypryszczy, no to mnie wypryszczy w jeden dwa dni, a później to się goi tak trzy tygodnie, więc ja muszę poczekać, aż mi się skóra cała zagoi. Tutaj u mnie na podwórku naprawdę jestem mega szczęśliwy, że już jest tak ciepło i pięknie, e, ponieważ uwielbiam przyrodę, naprawdę. A tutaj widzicie książka, która do mnie przyszła ostatnio. E, trening mięśni brzucha braci Kavadlo, a dokładnie Dana Kavadlo, bo to ciekawe, trzy książki już wam recenzowałem ala Kavadlo, a to jest książka typu Dana Kavadlo, w której on opisuje nie tylko ćwiczenia na mięśnie brzucha, to jest ważna sprawa. Opisuje także, że na brzuch, tak naprawdę na kratkę na brzuchu najważniejsze jest dieta, aeroby, zdrowe żywienie, a także oczyszczanie organizmu. Zaraz zobaczycie. Mimo iż jego brat jest y, weganinem, tak, w ogóle nie je mięsa ani produktów odzwierzęcych, to on jest tak pół na pół. Nie łączy białek i węgl- nie łączy węglowodanów z białkiem. To jest pierwsza bardzo ważna sprawa przy jego filozofii odchudzania. No mojej także. Powoli... O kurwa, jakie buty ma ta typka, ale jaja. Powoli sam zaczynam w to wierzyć i że to jest bardzo zdrowe połączenie. Zresztą mówię, jest cała książka poświęcona silnemu korpusowi oraz temu, jak mieć kaloryfer na brzuchu tak kompleksowo. Aeroby i oczyszczanie organizmu. Bardzo fajna książka dla ludzi, którzy no, mają manię na tym, żeby mieć kratę na brzuchu. Tutaj jesteśmy u mojej dziewczyny i robimy sobie szejki owocowe. To będzie jej truskawki, odżywka białkowa i chyba banana jeszcze tam ma. A moja będzie nietypowa, ponieważ to jest limonka, kiwi i pomarańcza. Tylko te trzy rzeczy dosłownie. I jeszcze imbir, do tego jeszcze dosypię imbir. Tu oczywiście tak, moja dziewczyna podobnie jak ja, tylko produkty z K F D, chociaż ja też jeszcze Swansona kupuję. K F D i Swanson na zmianę, suplementy. No i najpierw zrobimy jej shake'a. W ogóle zobaczcie na ten shaker, to jest fajna sprawa, ona to dostała na urodziny ostatnio. To jest taki sportowy shaker i z tego można bezpośrednio pić. To się normalnie wkłada, to ci wszystko zblenduje, zrobi ci shake'a ze wszystkiego, co tam wrzucisz, nawet lód można wpakować. I nie ma żadnych grudek, jest po prostu genialne. Tylko trzeba sobie troszeczkę wody dać, wiadomo, nie same owoce wrzucicie, bo to słabo się wtedy rozmiesza. Potrzeba troszeczkę wody, żeby to faktycznie tam zadziałało. Zresztą, no nie wiem, czy zobaczycie konsystencję, w mojego zobaczycie bardziej konsystencję.
Ale normalnie to można, jak widzicie, odkręcić. Tam jest taka druga zakrętka, zakręcacie i zabieracie to ze sobą jako bidon do roweru lub shaker na trening. Tutaj mój shake, napakowałem tych owoców, no na masę, tak, na maksa. Jest napakowane, to jest sporo cukrów prostych, ale jest godzina jedenasta, więc o tej godzinie sobie jeszcze mogę wypić. Jako że robię to pierwszy raz, to mam trochę strach w oczach i e, no mus, musi mnie pilnować, bo ja zwykle jak dotykam się do takich elektronicznych e, sprzętów A G D, to boję się, że coś rozkurwię. E, tak samo bałem się tutaj. No i oczywiście jestem mistrzem, zapomniałem, że to w ogóle do prądu nie jest podłączone. Zaraz to sobie zblendujemy i zobaczycie, jaka jest konsystencja. To jest napakowane do samej góry wszystkiego. I to wszystko załapie, patrzcie, to normalnie wszystko pochłonęło. To, co było na górze, wessało się do dołu, że tak powiem. Taki cykl góra-dół. I e, zostało dobrze zmiksowane. Nie ma, naprawdę nie było żadnych grudek. Tu jeszcze, tak jak mówię, wsypałem imbir. Można oczywiście korzeń imbiru sobie e, zetrzeć. No i to już jest mój shake. Zaraz wam go przeleję, a ja jestem w koszulce. Ready for war? Tak, ready for war. Kurczę, no Adrian, szybciej. A Boże, jeszcze mój, moją głowę trzeba pokazać na górze. No i teraz przelewamy, zobaczycie, jak wygląda ten shake. W następnym odcinku, tak jak wam mówiłem, robimy pytania i odpowiedzi, a w kolejnym zrobimy dziennik treningowy, tureckie wstawania, ćwiczenia na korpus i później jakiś odcinek tematyczny albo gotowanie. O tak, gotowanie zrobimy jeszcze w kolejnym odcinku. Także dzisiaj macie taki mały przedsmak shake'owy. Dobra, dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się i cześć.